Cześć, jestem szefem Fundacji NoAlco, nazywam się Michał Banach i zapraszam Was, pogadamy trochę dłużej o alkoholu. Chodźcie. Zapraszam. No witam moi kochani, kolejne spotkanie na YouTubie. Niczym cokolwiek powiem na temat tematu tego spotkania, to chcę powiedzieć to, co zawsze mówię, czyli pamiętajcie, alkohol, etanol jest substancją trującą, psychoaktywną i narkotyczną, uzależniającą i nie ma bezpiecznych dawek, dawek alkoholu. Nie ma bezpiecznych dawek alkoholu, czyli czy piwko, czy winko, czy prosecco, czy też jakieś inne wódeczki, czy, czy, czy słodkie napoje alkoholowe. Wszystko to jest, proszę Państwa, trucizna. A więc jakby wychodząc z tego założenia możemy dalej przejść do naszego tematu. Alkohol, czy to jest trucizna, czy lekarstwo? To jest bardzo ciekawy temat, dlatego że w wielu kulturach i przez lata całe mówiło się o tym, że jest, że to jest, że, że alkohol jest lekiem, tak? A gdzie jest granica między lekiem, alkoholem jako lekiem, a alkoholem jako trucizną? Spojrzymy sobie trochę przez pryzmat historii, medycyny, kultury i współczesnej, współczesnej wiedzy, która, która, która jest jakby już dostępna. A więc, czy alkohol może być dobry? A może nigdy nie był bezpieczny? Alkohol w medycynie w dawnych cywilizacjach, w Egipcie, w Mezopotamii, w Grecji, był stosowany jako środek dezynfekcyjny. No, do dziś stosujemy alkohol jako środek dezynfekcyjny, więc tutaj nie ma nic, nie ma nic dziwnego. Ale również właśnie w Egipcie, Mezopotamii, czy Grecji, czy w podobnych cywilizacjach alkohol, alkohol był stosowany jako środek uspokajający, nasenny, bo takie również ma działanie. W starożytnym Egipcie piwo stosowano w, podczas gorączki, a wino stosowano do przemywania ran. Hipokrates zalecał wino na przykład przy bólach i przy problemach trawiennych. Alkohol był częścią apteczek, naszych takich domowych apteczek, czy w ogóle społecznych przez całe tysiąclecia. Średniowiecze, medycyna klasztorna. Mnisi produkowali eliksiry, destylaty jako środki lecznicze. No i wtedy taki średniowieczna, średniowieczna reguła aqua vita, czyli woda życia.
W ogóle w średniowieczu alkohol uznawany był za dar od Boga. To mnisi opracowywali nalewki ziołowe na bazie spirytusu. Wino mszalne miało także znaczenie duchowe. Alkohol leczył. Oczywiście w granicach rozsądku. Co ciekawe, wino mszalne, nie wiem, pewnie chodzicie do kościoła, więc wiecie, że do dziś wino mszalne ma jakieś znaczenie duchowe. Swoją, swoją drogą kuriozum, nie? Jak trucizna może być spożywana w trakcie mszy świętej. Że nikt na to nie wpadł. Jak to się dzieje dzisiaj? No, właściwie dzisiaj jeszcze nie. No, w, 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 w osiemnastym, dziewiętnastym wieku alkohol był sprzedawany jako środek na kaszel na przykład. W aptekach oczywiście. To były nalewki, wódki lecznicze, koniaki, e, takie lekarstwo na wszystko. E, melancholię leczył alkohol, bóle. Pojawiały się syropy alkoholowe dla dzieci, słuchajcie. Lekarze przepisywali koniak jako tonik dla serca. Na wszystko. Alkohol był dobry absolutnie na wszystko. I dopiero dwudziesty wiek przyniósł nam nowoczesną medycynę, gdzie rozwój nauki pozwolił na wykazanie szkodliwości alkoholu. Początek dwudziestego wieku i nagle się okazuje, że Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, ogłasza, że żadna dawka alkoholu nie jest zdrowa. W dwudziestym wieku rośnie liczba badań i wtedy dzięki tym badaniom alkohol, e, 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 mamy wiedzę, że alkohol wpływa na różne części naszego, naszego organizmu. No, przede wszystkim oczywiście na wątrobę, tak? Absolutnie. Wątroba, która przetwarza go na aldehyd octowy, jest narażona na ciągłe, ciągły atak ze strony, ze strony etanolu. E, wpływ na mózg. Alkohol zabija komórki mózgowe. Tak? Przestajemy logicznie myśleć, przestajemy y, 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 odczuwać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cofamy się w rozwoju. Mało tego, oddziaływanie, oddziaływanie na neuroprzekaźniki, serotoninę, dopamina. To wszystko są działania na mózg i układ krążenia. Przerywamy na chwilę. Jeżeli chcecie wspomóc Fundację NoAlco, to wejdźcie na stronę noalco kropka com. Tam jest bramka do darowizn. Ale jeżeli nie chcecie wydawać swoich pieniążków, to wejdźcie na stronę funnymoney kropka pl ukośnik noalco. Tam jest aplikacja, która z każdych waszych zakupów zostawi grosik w naszej kieszeni. Wracamy do programu.
Alkohol przestaje być traktowany jako lek. Dziś uznawany jest, no nie przez wszystkich niestety, jako czynnik rakotwórczy i jako toksyna. W naszej kulturze pojawiał, alkohol się pojawia na każdym kroku. Zobaczcie, nie ma filmu na Netflixie, gdzie ludzie nie piliby ciągle wina, albo whisky, albo wódki. Dla rozluźnienia przychodzą dwie panie, scena z pracy, siadają, pierwsze co robią, pino, piją etanol zawarty w winie. Wino jest w religii, ja już powiedziałem, na mszy świętej jest wino. Toasty w kulturze. No przecież nasz ten polski toast na zdrowie. Jezu, jak można spożywać na zdrowie toksyną? To w ogóle nie, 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 nielogiczne, niewyobrażalne. Ceremonialne picie alkoholu w Azji, tak, podawane to sake, gdzie z wrogiem czy z przyjacielem dzielimy się właśnie alkoholem. Alkohol w pewnym momencie był pewnym wykładnikiem statusu społecznego. Wino symbolizuje klasę. Tak? Ja, ja piję tylko wino, a nie piję wody, piję, piję wino. Piwo? No piwo to jest luz, fajnie, tu. Do dzisiaj przecież sport jest finansowany przez piwo. Kuriozum, jak może być sport finansowany przez truciznę? A wódka? Wódka w naszych relacjach to jest biesiada, zabawa. Przecież nie ma, nie ma wesela bez wody. Czy byliście na weselu bez wody? To jest w ogóle nieodłączny element spotkań, rytuałów, wszystkiego. W społeczeństwie alkohol tworzy, mimo takiego kulturowego statusu, no przede wszystkim tworzy ogromne koszty społeczne. To jest oczywiście alkoholizm, oczywiście przemoc domowa, wypadki drogowe. No Jezu, ile jest dzisiaj kierowców pijanych, którzy jeżdżą. Alkohol to też wykluczenie społeczne. I mimo kulturowego statusu alkohol generuje ogromne koszty. Uzależnienia niszczą rodziny, obniżają wydajność pracy, zwiększają przestępczość. Czy wiecie, że co drugie przestępstwo jest popełniane po alkoholu? Społeczeństwo płaci za tak zwane tradycyjne picie ogromną cenę. Czy istnieją zdrowe dawki alkoholu? Moim zdaniem nie istnieją, ale nie tylko moim, ale też i właśnie Światowej Organizacji Zdrowia, ale wszystkich świadomych lekarzy. Kiedyś mówiło się, że kieliszek czerwonego wina jest dla serca.
No nieprawda, słuchajcie. E, e, no, nauka podważa tą, tą, tą tezę. Mało tego, to yy, bardzo często nawet lekarze swego czasu, lekarze ginekolodzy mówili swoim podopiecznym paniom w ciąży, że, że możecie wypić, nie ma problemu, kieliszek wina, nic się nie wydarzy. Tylko potem rodziły się dzieci z zespołem F A S. Umiarkowane picie nie przynosi korzyści zdrowotnych, to jest bzdura. Jak ktoś mi, ktoś mówi, jeden facet mi napisał kiedyś na, na, na wiadomości prywatnej, że y, piwko codziennie to w ogóle nic się nie dzieje. No nie, no chłopie, no popełniasz, bo żresz truciznę, tak jakbyś codziennie zjadł łyżkę azbestu. Światowi eksperci mówią jednoznacznie, nie ma bezpiecznej dawki alkoholu. A alkohol po, jest takim dla nas też rozluźnieniem, jest takim lekiem dla duszy. Często się mówi o tym, że przychodzę po pracy do domu i ten kieliszek wina, czy, ten, czy, ta, czy ta szklaneczka whisky jest po to, żeby się zresetować. Oczywiście, że tak, bo alkohol tłumi, tłumi wszelkie objawy. Alkohol tłumi nasze emocje, ale absolutnie nie rozwiązuje problemów. Alkohol prowadzi wyłącznie do uzależnień i pogłębiania cierpienia psychicznego. Następnego dnia rano nie jest ci lepiej z tego powodu, że się napiłeś wczoraj wieczorem. Alkohol, kiedyś lek, dzisiaj trucizna. Nie, alkohol zawsze był trucizną. Lekiem nigdy nie był. Nawet y, czytałem ostatnio, a nawet jedna z y, gwiazd polskiego showbizu mówiła o tym, jak wychowywała się jako dziecko i y, żeby spała spokojnie jako dziecko, podawano jej gałganek zawinięty i nasączony alkoholem. Coś potwornego. To my decydujemy, moi drodzy, czy alkohol będzie dla nas symboliczny, społeczny, czy destrukcyjny. Współczesna wiedza pokazuje, że alkohol nam nic nie daje. Nic nie daje, poza szkodliwością jego spożycia. A produkcja alkoholu w różnych smakach, w różnych zapachach i tak dalej, i tak dalej jest tylko złudą, ułudą. To są tylko kolorowe ubranka, w jakie, w jaki jest strojony alkohol przez producentów, po to, żeby go więcej sprzedać, że alkohol nam smakuje, ale nas truje. Pozdrawiam Was ciepło.
Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, oczywiście subskrybujcie i zostawiajcie komentarze. A jeżeli chcecie pomóc Fundacji NoAlco, to wejdźcie na noalco kropka com. Pozdrawiam Was ciepło. Hej!